O Jezu, dobrze, że cię widzę. Co ty mnie tak unikasz ostatnio?
Ja już unikam panią, no co ten?
Jak tak, to pan przychodził, a dzisiaj to a nie wczoraj.
A po co mam w domu ciepło, to po co mam przychodzić do pani?
A dobrze, że pan przypomniał. Przed chwilą do mnie sąsiadka dzwoniła, że pan u niej był. I ona miała dwa wiadra węgla w korytarzu i jedno zniknęło. Nie brał pan?
Ja nie, no co pani Ewo? Ona ten na pewno spaliła i nie pamięta.
No nie wiem, mówiła, że miała i prosiła się zapytać, czy pan nie wziął.
No. A nie, pani Ewo, ona w piecu spaliła tam. Ona do dwóch tam liczyć nie umie, to tam.
<laughs> Umie, umie, panie Jezu.
Ta.
Co, nie brał pan, bo muszę odzwonić.
No co pani, ja?
No a kto?
No ja bym węgiel jeszcze brał, no wie pani, ja u pani ten drzewa nie biorę, chyba że pani da.
To?
A tam węgiel bym brał, no wie pani.
No to pana iść zobaczyć, czy nie ma tego wiadra.
A to nie dzisiaj, pani Ewo, jutro przyjdzie, bo ja tam nieposprzątane mam, także jutro zapraszam, dobrze?
A to sąsiadka ma przyjść sprawdzić.
A to co ona przyjdzie i co ona tam? Chyba że przyjdzie, pomoże sprzątać, nie?
Może i tak.
No.